Cześć, witaj. Ja mam na imię Pola i zapraszam Cię na dzisiejszy trening, który angażuje całe ciało. Połączysz siłę, elastyczność i oddech w jednym flow, które wzmocni i zbalansuje ciało od stóp do głów. Jest Ci potrzebna tylko mata i wygodny strój. Gotowa? Zaczniemy sobie leżąc na plecach. Kręg po kręgu zroluj się do dołu. Wydłuż kręgosłup, nogi zgięte, stopy na szerokość bioder, żebra domknięte. Weźmiemy sobie wdech przez nos i długi, długi wydech przez usta i dodamy do tego ruch. Wdech, ramiona przeniesiesz nad głowę, z wydechem półkole wracasz. Wdech, ramiona góra, wydłuż, wydech, wracasz, super. Idziemy jeszcze 4, 3, oddychaj, 2, ostatni, tym razem dodamy sobie coś ekstra, ramiona góra, unieś klatkę piersiową, spójrz pomiędzy nogi, wydech, góra, wdech i wydech. Super, tak trzymaj. Ostatnie 2, 1, zostań w górze. Trzymaj, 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 unieś klatkę piersiową troszkę wyżej. Ostatnie 2 i 1 i rozluźnij. Otwórz ramiona do boku, unieś nogi do góry, tak żeby kolana znajdowały się nad biodrami. Otwórz do boku nogę, ale utrzymując biodro cały czas w tej samej linii. I prawa. Otwórz bok. Jest to niewielki zakres ruchu. Super. Drugie biodro i pośladek nie odrywa się od maty. Jedziesz na zmianę prawa, lewa noga. Super, utrzymuj tempo. Sprawdź, czy możesz opuścić nogę troszkę niżej. Dodamy sobie teraz modyfikację. Obie nogi razem, kolana połączone, opuścimy do prawej strony i wrócimy do centrum. Wydech, lewa. Tym razem Twój pośladek uniesie się do góry, to jest totalnie w porządku, ale Twoje ramiona i łopatki cały czas dotykają ziemi. Pracuj we własnym zakresie, nogi wcale nie muszą dotknąć ziemi, to jest mały ruch. Opuść delikatnie na prawo i na lewo, jeszcze chwila.
Pięknie. Ostatni raz i opuść nogi. Teraz czas na małe kombo. Na wdechu znowu ramiona nad głowę, z wydechem zrolujemy się do góry. Możesz się wspiąć po swoich udach. Kręg po kręgu góra, super. Skrzyżuj nogi, zapleć dłonie w koszyczek za głową, z wydechem skręt, wdech centrum, wydech skręt, druga strona, wdech centrum. Z wydechem kręg po kręgu zroluj się do dołu. To co mamy, to jeszcze raz wdech, ręce za głową, z wydechem roll góra, skrzyżuj nogi, zapleć dłonie, skręt, wracasz, skręt, wracasz, wydech, roll dół. I powtórzymy sobie jeszcze całość 4 pełne razy. Jeśli potrzebujesz, możesz zwolnić tempo, weź pomiędzy jeden ekstra oddech, dostosuj do siebie, ale postaraj się, aby ruch był jak najbardziej płynny. Podczas skrętu pomyśl o wydłużeniu kręgosłupa. I zostały nam ostatnie 2 razy. Z ostatnim wydechem, kręg po kręgu wróć na matę i przyciągnij kolana do brzucha. Daj sobie jeszcze jeden wdech. Z wydechem zrolujemy się do góry. Wyobraź sobie, że chcesz przyciągnąć kolana do czoła, wyjdź do góry. Super. Teraz 4 razy zrolujemy się w tył. Upewnij się, że masz miejsce z tyłu. Możesz złapać się pod udami albo za swoje łydki. Wydech. Roll tył. Wydech, wracasz, wydech, roll. Wdech, wracasz, ostatnie 2. Miękko przejdź przez kręgosłup. I zatrzymaj w górze. Spróbuj unieść nogi delikatnie nad matę. Prawa ręka otwiera się do boku, lewa obejmuje kolana i zmiana. Lewa. I wracasz. I znowu zrolujemy się w tył, gotowa, wydech. Hop.
I miękko przez przód i otwórz prawe ramię. Możesz odstawić nogi na ziemię, jeśli sprawia Ci trudność utrzymanie ich w powietrzu. I wydech, roll tył. Wdech, wracasz, super. I jeszcze otwórz z wydechem. I lewa. I roll tył. I góra, super. I otwórz. I ostatni raz. I zroluj się do dołu i zostaniemy sobie już na dole. Co prawda na niedługą chwilę, z kolejnym wydechem zroluj się znowu góra. Przejdź przez stopy, połóż dłonie i wyjdź nogami do tyłu, do klęku podpartego. Unieś kolana do góry i wyprowadź nogi w tył do planku, następnie wróć, utrzymując kolana nad ziemią jeszcze dwa razy. Tym razem wracając, zrób duży krok prawą, lewą stopą w kierunku dłoni, posadź pośladki na macie i zroluj się w tył. Wracając, unieś pośladki, połóż dłonie, wyjdź do klęku podpartego. I znów 3 razy plank. Odpychaj się dłońmi od maty. Krok, krok do dłoni. Roll w tył. Miękko zaokrąglone plecy. I wychodzisz. I znowu 3 razy plank. I jedziesz. Aktywne centrum. Oddychaj. Gotowa? Kolejny roll w tył. Wydech, wracasz. Popierasz się dłońmi i wychodzisz znowu do planku. Postaraj się nie ruszać biodrami. Ostatni raz. Krok, krok do dłoni i roll w tył. Wracasz i wychodzisz 3 razy plank.
I krok, krok do dłoni, roll w tył z wydechem. Wracasz. Zatrzymaj jeszcze na chwilkę w klęku podpartym. Ostatni raz wyjdziemy do planku. Krok, krok, prawa, lewa noga, super. I podejdź do dłoni, usiądź pośladkami na macie i kręg po kręgu zrolujemy się i położymy się na plecach. Wydłuż kręgosłup, aktywne centrum, uniesiemy sobie pośladki do góry i ramiona do góry razem z uniesieniem pięt. I powoli ramiona pięty wracają, biodra wracają na matę. Powtórzymy całość 4 razy. Wydech, pośladki góra, ramiona pięty góra, wracają pięty ramiona i wracają pośladki. Jeszcze 3 jedziesz. Pamiętaj o oddechu. Kolana, biodra i barki tworzą jedną linię. Stabilne kostki. Ostatni raz wychodzisz góra. I dodamy sobie ekstra wyprost nogi. Przeniesiemy ramiona za głowę. Prawa wydech. Cały czas pięty w górze, lewa wyprost, tylko do linii z kolanem wracasz. I tak jak wcześniej, ramiona pięty wracają i pośladki wracają na matę. Super. To co, powtórzymy jeszcze kilka razy. Wydech, pośladki góra, pięte ramiona, wyprost prawej nogi. Wracasz wdech, wydech, lewa, wracasz wdech, wydech, opuszczasz do dołu. Super. I jeszcze raz. Postaraj, aby biodra nie kołysały się na boki. Płynny oddech. Powtórzymy jeszcze całość 4 razy. Jeśli potrzebujesz, możesz zmodyfikować i utrzymać pięty cały czas na ziemi. Ostatnie 2. Wydech, prawa wyprost, lewa. Spróbuj synchronizować ramiona z ruchem nóg. Gotowa? I jeszcze ostatni raz. Góra. Aktywny pośladek.
I wracasz, przyciągnij sobie kolana do brzucha, pokołysaj i przez roll przejdziemy sobie do stania. Pomóż sobie dłońmi, kręg po kręgu góra. Super. Stań na środku maty, stopy troszkę szerzej niż biodra. Zejdziemy sobie teraz do przysiadu i wyciągniemy ramiona nad głowę. Super. Góra, wdech, wydech, przysiad. Stopy stabilnie na macie. Aktywne centrum, żebra schowane. Z kolejnym powtórzeniem dodamy sobie uniesienie pięt i przeniesienie ramion w tył. Spróbuj znaleźć balans. Super. Pięty wracają, ramiona góra i ty wracasz do góry. Super. Jedziemy jeszcze kilka powtórzeń. Ustawienie ciała nie zmienia się, ty tylko unosisz pięty. Stabilne kostki. Super. Oddychaj, patrz przed siebie. I jeszcze chwila, pracuj. Z kolejnym powtórzeniem zostaniemy w górze. Popracujemy samymi ramionami. Pięty góra i same ramiona. Idziesz góra, wdech. I wydech przenieś w dół. Góra, wdech. Utrzymaj stabilną pozycję. Super. Jeszcze góra, wdech. I wydech. Trzymaj, trzymaj, wdech. I wydech. Jeszcze raz góra, wdech. I powolutku wracasz. Super, mamy to. Możesz strzepnąć swoje nogi. Weź głęboki wdech przez bok i z wydechem skłon w przód. Złap za łokcie, miękkie kolana, pokołysaj się na prawą, lewą stronę, rozluźniając górną część ciała, szyję, głowę. Super. I powoli kręg po kręgu wracasz góra. Prawa stopa krzyżuje się za lewą, złap za prawy nadgarstek i wydłuż do lewego boku. Pięknie rozciągnij cały bok, super. I zmiana, lewa stopa za prawą, złap za lewy nadgarstek i wydłuż do prawej strony. I ostatni wydech, wracasz, rozstaw szerzej stopy, wydech, ramiona góra, z wydechem rozluźnij, super, mamy to. Jeśli Ci się podobało, podziel się tym filmem z bliską osobą. Pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i komentarza. Zasubskrybuj nasz kanał po więcej takich treningów. Wpadnij też na nasz Instagram, gdzie publikujemy dodatkowe treści o tematyce pilatesu i nie tylko. Życzę Ci wspaniałego dnia i do zobaczenia.